Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Yamaha Dragstar sto dwadzieścia pięć, czyli motocykl, którym legalnie można poruszać się na prawach kategorii B, odkupiony od pana spod granicy tutaj, no powiedzmy z Elbląga. Co więcej, motocykl oczywiście w idealnym stanie, dołożona szyba, sakwy, gmol do motocykla, no i motocykl ma znikomy przebieg, bo ma w tej chwili siedem tysięcy mil, co daje dziesięć tysięcy przebiegu. Oczywiście jest absolutnie bezwypadkowy, jest calusieńki w oryginale, nic nie był namalowany, wszędzie są szparunki widoczne, czy na zbiorniku szparunki i naprawdę jest w pięknym stanie. Tarcza hamulcowa nie ma żadnego zużycia, no bo jak ma siedem tysięcy przebiegu, no to jakie może mieć zużycie? Klocki z przodu są idealne dosłownie. Zobaczcie w ogóle, jak zacisk wygląda z przodu. dwa tysiące czwarty rocznik, zarejestrowany od naprawdę bardzo długiego czasu w Polsce, więc i ten przebieg jest udokumentowany. Druga sprawa, no jeżeli tarcza wygląda jak nowa, jest fabryczna, niezmieniana, śruby widać, że nie odkręcane, no to nie ma tutaj jakby jakichś wątpliwości. Yy, szprychy, obręcze kół idealne. Zawieszenie suchuteńkie, czyściuteńkie, oryginalne oczywiście lampa, tu widzimy ten gmol. Gumy podnóżków no nie mają żadnych zużyć, no bo przebieg motocykla jest bardzo znikomy. Zobaczcie, takie bardzo ładne śruby tutaj, te zielonkawe, czy tutaj przy zacisku, no to świadczy o tym, że to motor naprawdę świetnie jest uchowany. Dokładnie ma, słuchajcie, siedem tysięcy trzysta mil, co daje, no tam w granicach dziesięciu tysięcy kilometrów. Chromy idealne, wydech idealny, mm, żadnych zadrapań tutaj na końcówkach wydechu, gdziekolwiek nie spotkamy. Iron Horse'a duże sakwy do motocykla. Oczywiście zarejestrowany, ubezpieczony. Tutaj również oryginalna naklejka, szparunek. Świadczy o tym, że motor nigdy nie był malowany. Z tej strony, zobaczcie, obręcz koła idealna, dosłownie idealna. Mm. Tutaj schoweczek, pod nim znajduje się akumulator, oczywiście jest na kluczyk. No, chromy, gdzie byśmy nie spojrzeli, one wyglądają perfekcyjnie. Oczywiście motor możemy, o tak, tutaj zapraweczka zrobiona, widzicie, taką kropeczkę, tutaj jakiś pewno był odprysk, więc ładnie ktoś to zaprawił. Co tutaj więcej? Kluczyk z kartą kodów do motocykla. E, oczywiście motocykl możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Wpłacacie nam wtedy zaliczkę, motor pakujemy, zabezpieczamy i jedzie do Was. Oglądacie go na miejscu, odpalacie, robicie jazdę próbną i podejmujecie decyzję o zakupie. Raczej na tak, no bo motocykl naprawdę piękny jest, po prostu jest idealny. Z tej strony to wygląda dokładnie tak. Każda naklejka fabryczna, każdy emblemat fabryczny, zużyć na gumach brak, amortyzatory dosłownie idealne. Oczywiście, jeżeli interesuje Was jeszcze system ratalny, to na taki motocykl u nas jest możliwy. Jednym konkretnym telefonem, pięć minut rozmowy, ten system ratalny jesteśmy w stanie bez wychodzenia z domu telefonicznie dla Was załatwić. Zobaczcie, podnóżki, gumy, no wszystko idealne na tym motocyklu. Co więcej, filmik, który tutaj tworzę, wrzucę dzisiaj na YouTube, pod nim wrzucę link do ogłoszenia.
Ogłoszenie będzie stworzone poprzez portal Otomoto i tam będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć. Na O L X-ie tych zdjęć będzie mniej, bo tylko i wyłącznie siedem, ale też możecie zobaczyć, obejrzeć ten motor. Jeżeli szukacie po prostu na jakiejś stronie tego motocykla, to wbijcie po prostu otomoto kropka p l, miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwo, tam się znajdujemy i szukajcie tego Dragstara. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, a firma nazywa się Sylwmoto. Tutaj zobaczcie, nawet lusterka są fabryczne, Yamahy. Przełączniki, nie przełączniki. Yy, te manetki są chyba zmienione. O nie, one są chyba, nie. Teraz nie. Tak, fabryczne. To są fabryczne gumy, bo mamy jeszcze jednego Dragstara i od razu tutaj spojrzałem, bo tam w tle stoi. Więc fabryczne manetki. Tutaj zobaczcie, każda zaślepka. No wszystko jest na tym motocyklu naprawdę piękne. Może tutaj jakiś taki purchelek, można było to wyczyścić, podmalować. To jest po prostu utlenione aluminium z racji wieku. Chromowany dekielek zakrywający zbiorniczek hamulcowy, każda naklejka fabryczna, wszystko tutaj otwiera się, zamyka, wszystko tutaj y, działa poprawnie. Y, zbiornik w środku, no pokażę, czyściuteńki, tam jest w środku, nie ma śniedzin, tu kapsel tak samo, nic tutaj nas nie, nie zaskoczy, nie rozczaruje. Teraz jedną ręką ciężko mi tu zamknąć ten wlew. A chciałem, sekundę, odłożę telefon. O, dobra, udało się. Dobrze, jedziemy, jesteśmy, wracamy. Dobra, chromy na silniku tak samo jak tam. Wszystko perfekcyjne. Ja postaram się ten motor jeszcze może odwrócę za chwilę, jeżeli złapię lepsze światło. Bo dzisiaj słońce jest takie dość mocne. Nie zawsze służy w nagrywaniu filmiku. Zawieszenie suchuteńkie, czyściuteńkie. Obręcz koła idealna. Nie ma żadnych tutaj, nie wiem, bąbelków, pyrchli, czegokolwiek, śladów korozji, a bardzo często są spotykane w tych motocyklach. No, racja, z racji wieku, nie musi być użytkowany jakoś mocno, po prostu wiek powoduje, że takie rzeczy się pojawiają. Tu mamy V I N motocykla, oczywiście chcecie zdjęcie dokumentów, podeślemy również. No i co, odpalimy go. Słuchajcie, on odpala fajnie bez ssania, nie trzeba tej dźwigni otwierać, bo przy takich temperaturach jak teraz to on pięknie odpali nam bez ssania. Chodzi bardzo ładnie, poprawnie, jak tym motocyklem się przejechałem, wszystko jest tak jak należy, także tutaj nie wymaga żadnych ingerencji, żadnych, nie wiem, napraw, regulacji, chociaż ja zawsze mówię, warto raz na jakiś czas wyczyścić gaźnik, oczywiście sezonowo wymieniać olej w tym motocyklu, na pewno będzie to długo służyć. Kieruneczek działa, druga strona działa, trąbik działa, światełka włączymy, długie się zapaliło, nie wiem czy widać, zgasło, zapaliło, zgasło, zapaliło, zgasło.
Naprawdę świetnie utrzymany. To zobaczcie tą półkę górną, tą kierownicę, no wszystko jest takie perfekcyjne na tym motocyklu. Czy tutaj jak zajrzymy na tę regulację, tam nikt jeszcze rąk nie wkładał, no bo motocykl ma tak znikomy przebieg, że jeszcze nikt tego tutaj łożyska nie dociągał, nie dokręcał, a na pewno nie wymieniał. Więc i też nie ma śladów e, jakichkolwiek tam ingerencji. Kanapy nigdzie nie pouszkadzane, nie popękane. Mm, oryginalny emblemat z tyłu z, z, pod, z odblaskiem. Amortyzator z tej strony, zobaczcie, koła, stelaże specjalne, które trzymają te sakwy. No wszystko jest takie naprawdę na tym motocyklu piękne i warto, myślę, zainteresować się, bo egzemplarz jest po prostu w perfekcyjnym stanie. Nie ma co tutaj się czarować. dwa tysiące czwarty rocznik z przebiegiem dziesięć tysięcy, no to, to o czymś to świadczy. Nawet zobaczcie, tutaj śrubka taka zielonkawa, czy ta, no po prostu jest wzorcowo utrzymany. Zresztą pan był pedantyczny, miał motocykle takie dość starawe, P R L-owskie i widać, że kochał motoryzację. Zresztą auta, które miał w garażu, to też nietuzinkowe były, no bo też miał taki tam fajny zestaw samochodów. Piękny motocykl, naprawdę zadbany w firmie Sylwmoto Iława. Mamy w ofercie również inne sto dwadzieścia pięć. No ten Dragstar jest naprawdę piękny, no i ten przebieg znikomy to same atuty tego motocykla. W tej chwili uważam, że nie wymaga żadnych nakładów finansowych. No profilaktyczna wymiana oleju na sezon i motor gotowy, gotowy naprawdę do jazdy. Świetnie utrzymany, wręcz perfekcyjnie. Zobaczcie na te gmole, cokolwiek tutaj, to wszystko się pięknie błyszczy, gdzieś się nie spojrzymy. Naprawdę wygląda to znakomicie. Także serdecznie zapraszam do Iławy, warmińsko-mazurskie województwo, pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, a prezentowany Dragstar to sto dwadzieścia pięć, dwa tysiące czwarty rocznik z przebiegiem siedem tysięcy trzysta mil, czyli około dziesięć tysięcy kilometrów. Zapraszam serdecznie do Iławy. Dzięki, pozdrawiam, cześć.